When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie na dzisiejszym materiale. Zapytałem Was ostatnio na Twitterze, co Was tak naprawdę będzie interesowało, jeżeli chodzi o mój pobyt w Tajlandii. No i tych pytań się zebrało naprawdę sporo i stwierdziłem, że zrobię z tego nawet trzy materiały. Raz krypto w Tajlandii, dwa lifestyle i życie tutaj, no i trzy tak naprawdę jak tu wyjechać, ile hajsu potrzebujecie i tak dalej, bo widziałem, że Was to wszystko interesowało dość mocno. Także postaram się dzisiaj te tematy oczywiście no, poruszyć, nie? Jeszcze możecie sobie zobaczyć, w jakim miejscu to nagrywam. No i tak to mniej więcej wygląda. Także będę czytał pytania, ja sobie tutaj spisałem, no i po prostu, no cóż, takie Q&A tutaj zrobię, nie? Pierwsze pytanie, pewnie będzie trochę wiało, ja tu mam mikroport, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwsze pytanie, które chyba najczęściej padało, to dlaczego Tajlandia? I może rozpocznę od tego, że do samej Azji chciałem wyjechać już dość długo. Gdzieś tutaj wcześniej udało mi się być, natomiast nie poznałem tej kultury na tyle, na ile bym chciał na pewno. No i stwierdziłem, że raz, na rynku dzieje się trochę mniej, dwa, kolega coś już tam zarobił, pasywnie coś tam już wpada wystarczająco do tego, żeby po prostu jakby no w końcu się wybrać do tej Azji. Trzy, chciałem już się wybrać wcześniej, natomiast oczywiście Srowit pokrzyżował plany, no i wyjazd tutaj był oczywiście bardzo utrudniony. Sorry za te ruchy kamerą takie mocniejsze, ale jakimś vlogerem nie <laughs> jestem szczególnym, więc no cóż, musicie to jakoś zrozumieć. No i w końcu nadarzył się do tego dobry moment, tak jak powiedziałem, i jestem tutaj. Jestem w Tajlandii. Pytaliście się, gdzie dokładnie. No na wyspie Phuket, to jest największa wyspa Tajlandii. Dokładnie to na samym jej dole, czyli tam okolice Rawai. Szanuję w ogóle Andrzeja z Dziennej Dawki Dyskomfortu, że tak potrafi chodzić albo biegać i jeszcze nagrywać. Ja tu się dopiero tego uczę, <laughs> ale już widzę, że nie jest to łatwe. Tak jak mówiłem, no wyjazd do Azji już był wcześniej planowany, COVID przeszkodził temu wyjazdowi, natomiast teraz w końcu jest taka możliwość, no i ten wyjazd uskuteczniłem. Były pytania też, dlaczego Tajlandia akurat, a nie jakiś inny kraj z Azji Południowo-Wschodniej albo w ogóle z Azji. No macie Filipiny, gdzie byście żarli Banany, bo wszystko tam jest z banana. Macie oczywiście Wietnam, który jest chyba jeszcze zamknięty, przynajmniej na moment, kiedy ja to nagrywam. Dość mocno komunistyczne państwo. Podobno jedzenie tam jest bardzo dobre, jeszcze nie wiem, jeszcze tego nie sprawdzałem. Macie Kambodżę, do której ja chciałem się bardzo mocno wybrać i na pewno się jeszcze wybiorę. Natomiast stwierdziłem, patrząc na te inne kraje tutaj, jeszcze macie oczywiście Singapur, który jest no drogi, ale na pewno warto tam się wybrać na jakiś czas. Kiedy tylko zluzują z restrykcjami, to na pewno to zrobię. No i została Tajlandia, która można powiedzieć jest oczywiście najbardziej turystyczna i ktoś by mógł powiedzieć, że to jest jakiś taki prosty wybór. No ale jeżeli chce się żyć gdzieś na co dzień i na jakimś standardzie, no to nie wybierzecie, wiecie, no środka dżungli, no chyba że kogoś to jara, tylko wybierzecie jakiś kraj taki, który no jest na pewno nie europejski, natomiast idzie tutaj znaleźć standardy życia jakiegoś tam europejskiego, mówię tutaj o mieszkaniu, ten temat jeszcze później poruszę. Jednak no oczywiście przebywając z lokalsami, jedząc lokalne żarcie, które mi jak najbardziej odpowiada. Sam będąc w Polsce oczywiście bardzo często jadłem i to tajskie żarcie i zdarzyło się jakieś chińskie, aczkolwiek tego jestem mniejszym fanem, bo oni strasznie dużo jedzą, wiecie, tych wszystkich chrząstek, kurzych łapek i tak dalej. To jest w ogóle śmieszne. Tutaj taka mała ciekawostka, że pierś z kurczaka jest tutaj najtańszym w sumie mięsem, a najdroższe macie to, co u nas się bardzo często wyrzuca, czyli jakieś tam kurze łapki, wszystko to, co posiada kość tak naprawdę. I u nas twierdzi się, że to jest no nie za jakieś wspaniałe jedzenie, no to tutaj to jest najlepsze, tak? Mówię tutaj głównie o kuchni chińskiej, natomiast sami Tajowie też bardzo lubią tutaj no to jedzenie, które posiada kość, a jednak ta pierś z kurczaka jest takim najtańszym mięsem. I to można zobaczyć chociażby w cenach właśnie zamawianych potraw, że jak zamawiacie coś z kurczakiem, no to jest to w 99% najtańsze jedzenie, a jak najbardziej jest ok. Dobra, więc mamy ten temat poruszony. Tajlandia, ok, dlaczego w ogóle ten wyjazd? Raz, klimat, jest tutaj ciepło. W Polsce jak wyjeżdżałem, padał śnieg. Dwa, ja to już powtarzałem niejednokrotnie gdzieś w rozmowach ze swoimi znajomymi, gdyby Polacy byli chociaż w 20% tak mili i rzetelni jak ludzie z Azji, czy to Tajlandia, czy chociażby Dubaj, który oczywiście jest dość mocno przereklamowany, ale jest fajnym miejscem, ciekawym na pewno do odwiedzenia, to w tym kraju byłoby po prostu lepiej. Mniej zawiści, mniej hejtu, mniej tego wszystkiego, co powoduje, że mamy bardzo często wojny polsko-polskie.
To tutaj czegoś takiego nie ma. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że jestem biały, jestem turystą i to przez to, bo zostawiam u nich hajs, ale wiecie, no jedziecie na Chorwację, do Turcji, do Egiptu, do Bułgarii i też zostawiacie tam hajs, a nie zawsze jesteście tak miło traktowani tutaj. Chociażby, nie wiem, kupujecie głupiego szejka tutaj na plaży, dostajecie go, pani zostały jakieś tam owoce, tak? Mogłaby to wyrzucić albo zostawić sobie samemu do zjedzenia. Nie. Krzyczy do was, stójcie, stójcie, dam wam za darmo. Albo zostało jej trochę jeszcze porcji, no to robi wam dolewkę po chwili na przykład, tak? Nie wiem, szedłem doładować telefon, bo musiałem tą kwestię też oczywiście ogarnąć, żeby mieć internet. Nie byłem pewny, jak to się robi za pierwszym razem. Oczywiście mogłem sobie wyszukać te informacje w internecie, ale jeden gościu, który stał za mną w kasie, gdzieś tam łamanym angielskim wytłumaczył mi, jak to się oczywiście ogarnia. No i temat załatwiony. I takich spraw tak naprawdę co krok macie, gdzie oni wam pomagają całkowicie bezinteresownie, bo tacy są z natury, po prostu pomocni, mili, życzliwi i jest to coś, sorki, jest to coś u nich oczywiście normalnego. Kolejna sprawa to jest jedzenie, tak jak powiedziałem, ja bardzo lubię ten rodzaj kuchni, czyli tutaj dużo, dużo ryżu, dużo makaronu, dużo mięska, wszystko robione na świeżo, fajnie ostro przyprawione. Ta kuchnia oczywiście mi odpowiada osobiście, pewnie nie wszystkim będzie odpowiadała, w szczególności tym, którzy nie lubią na przykład ryżu, no bo tutaj jednak ryż to się dodaje prawie do każdego dania, albo można z każdym prawie daniem połączyć ten ryż, więc jeżeli komuś to nie odpowiada, no to myślę, że będzie miał z tym problem. Dobra, no to między innymi dlatego Tajlandia. W tym filmie jeszcze chcę poruszyć takie kwestie jak tu wyjechać, kwestie ubezpieczenia, gdzie znaleźć nocleg i tak dalej, więc traktujcie to wszystko sobie jako podcast. Ja postaram się jakieś później przebitki tu jeszcze powrzucać wam, już pewnie je widzieliście. No więc tak. Wyjechać jest całkiem prosto, to znaczy do 30 dni, z tego co ja wiem, nie potrzebujecie wizy. Jeżeli chcecie więcej niż 30 dni, no to musicie już mieć wizę. Ja mam załatwioną również też wizę z Polski, tak zwanego jednokrotnego wjazdu, to się chyba nazywa, koszt, nie pamiętam, sto kilkadziesiąt złotych, żeby to wyrobić. W ambasadzie w Warszawie sobie to wyrabiacie, po 2 dniach tak naprawdę wiza już była u mnie, więc nic, nic ciężkiego. Jakieś tam zdjęcie trzeba zostawić i tak dalej, ale te informacje czytajcie sobie na stronach rządowych, tam one są aktualne i stamtąd najlepiej czerpać takie informacje, a nie z filmiku jakiegoś gościa na YouTubie, bo <laughs> obejrzycie to pół roku później i te informacje mogą już być Po prostu no nieprawdziwe, bo coś się tam pozmienia, nie? Macie jeszcze jakieś inne wizy takie biznesowe, edukacyjne, wizy wielokrotnego wjazdu, no to wszystko na stronie rządowej macie opisane. Także macie wizę załatwioną lub też nie. Potem, jak ja to nagrywam, 20 któryś kwietnia, no to jeszcze są te kwestie srowidowe, chociaż od 1 maja to się zaraz zmienia. Natomiast ja wam nie będę tutaj mówił szczegółowo, na czym to wszystko polega, bo z miesiąca na miesiąc dosłownie bardzo drastycznie się te kwestie zmieniały w przeciągu ostatnich miesięcy, więc wchodzicie sobie na stronę rządową polską lub na stronę tatnews.com i tam macie taką zakładkę odnośnie COVID-a i tam sobie tych informacji po prostu szukacie. Jak ja wyjeżdżałem, to trzeba było zrobić test po przylocie, mieć zapewniony transport z lotniska do hotelu. Hotel musiał być ze specjalnej listy SH+. To jest takie hotele, które są przystosowane do Srowida, że jak wam później, wiecie, wyjdzie pozytywny test, no to będziecie musieli kwarantannę spędzić, no to u nich możecie tą kwarantannę oczywiście przejść 10-dniową. Tak jak mówię, od 1 maja już nie ma tych testów, nie ma już tego wymaganego noclegu w hotelu i transportu, ale tych informacji szukajcie sobie na bieżąco na stronach rządowych, bo są one tam na bieżąco podawane. Co tam dalej? Ubezpieczenie. No to też temat, który interesował Was. Ubezpieczenie ja musiałem mieć do 20 tysięcy. Musiałem zmienić lokalizację, ponieważ mój telefon wyświetlił informację, że się przegrzewa. Także musiałem tutaj zajść trochę do cienia. Pewnie słuchaj te cykady. Cykady to też jest nieodzowny element, że tak powiem, Tajlandii, więc no cóż, za nie sorry, ale <laughs> nic z tym nie zrobię. Ubezpieczenie teraz chyba wymagane to jest 10 tysięcy dolarów. No i ubezpieczenie raczej weźcie sobie trochę droższe niż to najtańsze, bo to najtańsze może wam nie zapewnić pewnego ubezpieczenia i bezpieczeństwa później tutaj na miejscu. Musiałem trochę zmienić miejscówkę, bo <laughs> mój telefon wysłał mi powiadomienie, że twój telefon się przegrzewa i niektóre funkcje mogą przestać działać. No, jest tutaj 30 chyba 7 albo 8 stopni teraz temperatury odczuwalnej, taka na termometrze to jest jakieś 32-33 stopnie. I co do tego ubezpieczenia powiedziałem lepsze niż gorsze, no to też powiem wam o moich kosztach. Najtańsze, które znalazłem, kosztowało 1400 zł za rok. Ja kupiłem takie za równe chyba 2000 za rok, a były takie za 6 czy 8 tysięcy za rok, które tak naprawdę posiadały te same wartości ubezpieczenia, jeżeli chodzi później o pobyt w szpitalu, czy tą całą kwarantannę, gdybyście musieli ją odbyć i tak dalej. Więc no dużo tutaj na pewno się różnią te ceny. Poczytajcie opinię po prostu. Ja jeszcze na szczęście nie musiałem korzystać z tego ubezpieczenia i mam nadzieję, że nie będę musiał. Natomiast jeżeli chodzi o samą tutaj sprawę szpitali i medycyny, no to nie ma z tym problemu, to nie jest kraj trzeciego świata, tutaj naprawdę są dobre kliniki, bezpieczne.
Więc możecie śmiało tutaj po prostu z tego korzystać, gdybyście musieli. I co do samych ubezpieczeń, tak jak ja czytałem, to różnie. Czasem musicie sami zapłacić i oni wam zwracają, czasem oni was umawiają przez infolinię po prostu, no i jakby ten temat jest załatwiony. Różnie to bywa, nie chcę tutaj ściemniać, bo sam z tego po prostu nie korzystałem, więc nie będę was tutaj ściemniał, że coś na ten temat wiem. Tyle co słyszałem od ludzi, którzy tutaj mieszkają, od Polaków i tyle co sam się interesowałem oczywiście przez internet. No i zostaje jeszcze jedna kwestia, czyli jak już macie bilet zarezerwowany i tak dalej, to musicie wypełnić tak zwany Thailand Pass. Jak leciałem na Cypr, to wiem, że na Cyprze było coś takiego jak Cyprus Pass, tutaj jest Thailand Pass. No wrzucacie tam swoje dane odnośnie paszportu, tego ubezpieczenia właśnie, a wcześniej trzeba było jeszcze wrzucać informacje odnośnie zakupionego wcześniej testu tutaj na miejsce, no i oczywiście odnośnie szczepienia, bo da się wjechać bez szczepienia, natomiast nie wiem, jak to wygląda teraz. Trzeba było jakąś kwarantannę odbyć, jeżeli się nie ma szczepienia, jeżeli ma się szczepienia, to tej kwarantanny nie było, a tak jak mówię, to się zmienia co chwilę, więc czytajcie sobie po prostu na stronie rządowej, jak to wygląda, lub na stronie Thailand Passa, tam też macie to wszystko opisane, bo to zależy też wszystko od tego, gdzie wyjeżdżacie, czy do Phuket, czy do Bangkoku, czy w jakieś inne miejsce w Tajlandii, no to się wszystko niestety, ale różni. No i tak jak wam powiedziałem, zmienia bardzo często, więc tam tych informacji szukacie. Pytaliście się potem jeszcze, gdzie szukać noclegów, jak to wygląda finansowo, więc najlepiej szukać tego noclegu na marketplace facebookowym, to znaczy wchodzicie na Facebooka, na marketplace, tam wyszukujecie dzielnicę, miejsce i obszar, w jakim chcecie po prostu tego mieszkania albo domu szukać. No i po prostu przeglądacie sobie te oferty, patrzcie, na ile czasu będziecie musieli podpisać kontrakt, chociaż pamiętajcie, z Tajami zawsze da się trochę ponegocjować, więc tutaj to, że gdzieś jest napisane, że coś będzie kosztowało 20 tysięcy batów za miesiąc, to nie znaczy, że konkretnie musicie zapłacić te 20 tysięcy. Może się uda na 18, na 16, jak weźmiecie na dłużej, to może jeszcze taniej, ale też jakichś cudów tam po prostu nie spodziewajcie się. Więc na marketplace facebookowym nie polecam Bookingu, nie polecam Airbnb, ponieważ tam przepłacicie dwu-, trzykrotnie. Najlepiej też jak wam się uda, no to po prostu szukać na miejscu tutaj noclegu, jeżeli jedziecie na dłużej i chcecie na dłużej zostać, bo da się po prostu na miejscu wynegocjować lepsze ceny, a przez Booking czy Airbnb, tak jak mówię, zapłacicie 2-3 razy więcej. Jedno mieszkanie, które ja tam gdzieś na chwilę musiałem wynająć na 10 dni, zapłaciłem za 10 dni 1200 zł, gdzie na miesiąc na miejscu zapłaciłbym za to mieszkanie 1500 zł. Ze wszystkim, tak samo jak wcześniej, więc no, tak jak mówię, opłaca się raczej szukać tego wszystkiego po prostu na miejscu. Było też pytanie, czy biali płacą więcej? No i odpowiedź brzmi, czasem tak, czasem was chcą niektórzy naciągnąć na jakieś cudowne oferty. To znajomy mi mówił, krewetki 1200 batów, czyli jakieś 1400, nie, 1500 zł 150 zł, przepraszam, za kilogram, ale powiedział, że dla niego specjalnie zejdzie do 400 batów za kilogram, gdzie tak naprawdę w sklepie kupicie takie same krewetki za 260-270 batów za kilogram, nie? Także no czasem próbuję białych naciągnąć, jakiś tam transport i tak dalej, to też czasem więcej zapłacicie, natomiast ja się na to nie obrażam. Te ceny i tak ogólnie są na tyle niskie, że to, że zapłacimy czasem 10% więcej, no to nie ma co tutaj płakać nad tym wszystkim. Do tego, jeżeli chcecie transportem się zajmować, to znaczy jeździcie gdzieś, nie transportem zajmować, po prostu przemieszczacie się gdzieś, to albo skuter, tak jak ja w tym momencie siedzę po prostu sobie na skuterze i ten skuter wynająłem i nim się wszędzie jeździ i bez tego jest ciężko. Albo macie aplikacje takie jak u nas Uber, to tutaj macie Graba i InDrivera i nim się poruszacie. No. I wtedy oczywiście wiecie, ile zapłacicie z góry. Także skuter tutaj to jest 90% transportu. Skuter wynajmujecie na miejscu, dajecie jakiś tam depozyt albo paszport zostawiacie, chociaż lepiej nie zostawiać tego paszportu nigdzie. No i tyle. No i sobie wynajmujecie ten skuter i śmigacie nim po prostu wszędzie. Jeżeli chodzi o prawo jazdy na skuter, no to w teorii powinno się mieć prawo jazdy kategorii, teraz nie chcę was skłamać, A jest na motor w Polsce? Chyba tak. Więc to prawo jazdy też powinniście tutaj mieć, plus prawo jazdy międzynarodowe warto wyrobić, ono kosztuje chyba 35 zł, jak ja wyrabiałem sobie. Jest na rok, jeżeli chodzi o Tajlandię. Natomiast prawda jest taka, że 99% ludzi nie ma tego prawa jazdy tutaj. Nikt się was też nie pyta o to prawo jazdy, kiedy wynajmujecie skuter, tylko umiecie jeździć? Tak. Okej. A historia jest jedna taka, że byłem ze znajomym wypożyczyć mój skuter. Babeczka się pyta, umiesz jeździć? Ja mówię, no już ćwiczyliśmy, że tak. Ona, no bo ostatnio jak jeden gościu tak był i powiedział, tutaj był i powiedział, że potrafi jeździć, to wjechał w ten bar naprzeciwko. Gaz do dechy, nie wyhamował, spanikował, no i wjechał po prostu w bar naprzeciwko. Także nikt was się o to prawko raczej nie zapyta, natomiast jeżeli będzie jakaś kontrola i tak dalej, to warto mieć, wiecie, jakieś tam 50 zł w prawo jazdy wsadzone międzynarodowe w razie W. No gdyby trzeba było tam porozmawiać z policjantem, wiecie po prostu o co chodzi, nie? No i może jeszcze na koniec, jakie są moje pierwsze odczucia tutaj? Jest fajnie, jest fajnie, spodziewałem się tego, co zastałem na miejsce, czyli że jest ciepło, ludzie są mili, żarcie jest dobre, woda w morzu jest ciepła, jest czyściutka, można sobie nurkować. Wczoraj akurat nurkowałem, no, nurkowałem wielce mówiąc, tak? To był snorkeling taki raczej, czyli maska po prostu z rurką i ryby naprawdę piękne, rafa koralowa też piękna, zaraz przy wejściu do morza, także naprawdę jest co tutaj robić.
I życie tu jest naprawdę takie spokojne. Te dni lecą jeden za drugim, ja tu już jestem prawie 3 tygodnie i to pyknęło tak. Jakbym pomyślał, że miałem tu tylko wyjechać na przykład na wakacje na 2-3 tygodnie, to bym powiedział, ale przecież ja tu jeszcze nic nie zobaczyłem, nic nie zwiedziłem tak naprawdę, nie? Tutaj przede mną jest taka świątynia, zaraz wam może ją pokażę. Przejeżdżałem koło niej 10 razy, jeszcze w środku tak naprawdę nie byłem, <laughs> bo ten czas tutaj tak jakoś błogo leci, nie? Więc jak ktoś jedzie na wakacje, to lepiej zróbcie sobie jakąś dobrą mapę tego, gdzie i kiedy i co chcecie zwiedzić, bo po prostu ten czas może wam tutaj bardzo szybko uciec. Także naprawdę jest w porządku. Jeżeli ktoś tylko chce tutaj trochę pożyć, poodpoczywać na pewno, no bo słońca nie brakuje, to oczywiście zachęcam wszystkich do wyjazdu. A o cenach i kosztach życia to jeszcze opowiem wam po prostu w osobnym materiale. A na dzisiaj tyle. Dzięki wam wszystkim serdecznie za wysłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że jakoś się udało tutaj z tym wszystkim. Chociaż są cykady, jest wiatr, jeżdżą skutery, jak widzicie za mną. No ale cóż, tak wygląda życie na co dzień w Tajlandii. Jeżeli komuś to nie pasuje, no to niestety to nie jest destynacja dla niego. A w jeszcze tym kolejnym filmie opowiem wam, dlaczego na przykład nie Portugalia, Malta, Dubaj, czyli jakieś kraje takie, no oprócz Dubaju oczywiście bliższe Europie, w podobnych strefach czasowych, bliżej, bo tutaj leciało się jednak 15 godzin łącznie z jedną przesiadką, także o tym wam opowiem jeszcze w następnym materiale. Dzięki wszystkim za dzisiaj. Jeżeli macie jeszcze jakieś konkretne pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach i widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!